Widziałaś gdzieś we Francji konia?
To jest konik.
Chodź, my dwa będziemy.
Nie, Myszko, nie, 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 nie znasz
Nie, nie, nie chodzimy, nie znamy tego konia.
Ten konik może być...
tego konia.
Widzisz? A, nie bój się!
Chodź no to.
Nie bój się! On kichnął! On kicha!
Prycha,
Kicha!
Kicha!
prycha.
On kichnął, wiesz? A ty też kichasz, Adriana? Od czasu do czasu kichasz, nie?
Zobacz, jak on się cieszy, jak macha ogonem.
Widzisz? Trawkę se wcina, nie? Nie, nie, nie.
Trawkę se skubi.
No, spokojnie, jedz. Smaczna trawka, smaczna, nie?
No jest, no jest, no nie wiem, no nie.
Smaczna trawka. Zaraz za nami pójdzie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Curik, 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 curik. O, dobrze.
Dobra, chodźcie,
Macie, bo on
Nie, nie idź za
idziemy.
myśli, że masz cukier, wiesz?
No właśnie, dobra, chodźcie, idziemy.
Jak masz cukier, to on teraz pójdzie za nami. <laughs> Nie bój się. No nie, nie, spokojnie, spokojnie. <laughs> Koń się wyczuł was. No co, uciekacie, boicie się konia?
Właśnie, nie, nie jedz tego.
O, tam jeszcze dorwie coś.
Dobra, nie, my nie patrzymy, idziemy.
Oj, to będzie wszystko w YouTube. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego. <laughs>
Koń!
Nie,
Nie wołaj, Adusia.
Nie, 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 bo pójdzie za nami.
nie bój się, bo on za nami pójdzie. Chcesz, żeby szedł za nami konik?
Chodź, a to nie jest nasz koń.
Tak.
To nie jest nasz konik.
Chodź, chodź.
Powiedział, żebyś konio...
Koni, koni!
On tu przyjdzie, zobacz, on coś tam dorwał. Może jakiś cukier tam w tym był. Koń lubi cukier.
Cement.
O kurde. No to się za zacementuje.
Koń!
Nie wołaj, Aduś.
Coś dorwał.
Koni, koni!
Widzisz, idzie tam na swoją trawkę.
Poszedł.
Ale ma ładny